Jak tam... Mm,
Jak tam koty, ja się pytam. Dzwonimy do kotów? Akurat godzina dzwonienia chyba jest.
nie wiem, no... Nie, jeszcze trochę za wcześnie.
Za wcześnie, żeby do siostry dzwonić?
Mhm. A wczoraj o dwudziestej...
Przepraszam, która jest godzina?
Zobacz, która jest godzina w Warszawie.
dziewiętnasta czterdzieści sześć.
To jest godzina w Warszawie?
No, która? Minus cztery i pół.
piętnasta.
A, to za wcześnie, <laughs> przepraszam.
Znaczy, no nie wiem jak piątek, ale wydaje mi się, że za wcześnie.
Hmm. No to ciekawe, ile nam zostało. Znaczy, ile dzisiaj nam zeszło, wypłacając po tym zawyżonym kursie.
Tak, to jest równo.
Dla nich zawyżonym, dla nich zaniżonym.
Mhm.
dwieście czterdzieści cztery dolary.
Czyli co?
Nie wiem.
A ile mieliśmy?
osiemset coś.
Tak? E, czyli pięćset dolarów? Okej, great. Thank you.
jeden dolar dwieście pięćdziesiąt rupii.
Wiesz co, nie wiem, czy to jest, to jest okej?
Mhm.
Jakiś tysiak nam został. No dobra, no to trzeba będzie w... za niedługo wpłacić, tak? O.
Znaczy nie zostało tysiąc, zostało pięćset sześćdziesiąt siedem.
Co?
pięćset sześćdziesiąt siedem zostało.
Do, dolarów?
Mhm.
A! Nie, mówię, że dwieście. A, tyle wypłaciłeś.
Nie, tyle dzisiaj była wymiana.
A, okej. Ja myślałam, że tyle zostało po ośmiuset.
Nie.
Nie, no dobra, no to na razie mamy. No to... Nie wiem, ile mi zapłacił. E, za pokój sto czterdzieści.
Ale ma nam przyjść rachuneczek chyba, tak? To się ogarniemy.
Tak, przyniesie się ogarniemy, będziemy wiedzieli.
Nie wiem, sto czterdzieści to chyba jest jakieś siedemset... Yy, siedemset rupii? Czy ja pierdolę? Yy, siedem... Nie, no tak. Nie, pierdolę.
Ty, ale naprawdę niezły kurs jest teraz.
To może...
Bo mm, przed, tuż przed wyjazdem spadało do jedna złotówka czterdzieści pięć, nawet czterdzieści cztery. A jeszcze wcześniej, zamiast, zanim złotówka tak spadła, to było około pięćdziesięciu, pięćdziesiąt jeden.
Mhm.
Dzisiaj jedna złotówka to jest pięćdziesiąt osiem i pół rupii.
No. Tak, tylko że nie złotówka rośnie, bo jak widzisz, to w stosunku do dolara rupia spada.
Rupia spada. Tak, tak, mhm, dokładnie.
Może chcą, może wiesz, może ta spekulacja jeszcze, żeby przyciągnąć turystów, bo wtedy będą patrzeć na cenę.
To się zgadza. Nie, to chyba to nie jest pod turystów.
Ale tu turystyka jest bardzo ważna. Przecież zobacz, co oni robią. Otworzyli, e, tak, oni stwierdzili, że może turyści załatają dziury.
A my staramy się jak możemy. Szczególnie od, u pana od rowerów. Jego dziurę budżetową załatałem solidnie.
<laughs> Oj tam, oj tam, raptem mu czterdzieści złotych dałeś, już się <laughs> uważasz za... Nie, no, tylko tak... To są dwie różne rzeczy. Wydaje się, że starają się przetrwać, no. Chyba każdy się skarży, widzisz?
Mhm.
Kogo byś nie spotkał, to... <laughs>
Nie, wiesz co, to jest kraj bardzo taki podobny do naszego.
Znaczy? No.
Wszyscy się skarżą. Wszyscy się skarżą na rząd, na ceny, na ceny paliwa.
Ale, a tak, że...
Też się przecież skarżyli.
Tak. A na rząd, no tak, no ale to, to wasz rząd. No, to...
Wybraliście tak, no ale trzy lata temu. Wtedy był dobry. <laughs> A czy nie tak jak u nas? Ale ciekawe, na ile mają rząd? Na cztery? Na pięć?
Ja zrozumiałam, że trzy.
Tak? A. Ja zrozumiałem, że trzy lata temu wybrali.
No tak, bo to, ale też zrozumiałam, że...